Wiadomości z Małopolski.
Niemal piętnaście milionów złotych to kwota przekazana z rezerwy celowej budżetu państwa na stabilizację osuwisk w Małopolsce. W uroczystości podpisania umów wzięli udział wojewoda małopolski Krzysztof Jan Klęczar, marszałek Witold Kozłowski, wicemarszałek Łukasz Smółka oraz przedstawiciele gmin i powiatów realizujących projekty dotyczące zabezpieczania osuwisk i usuwania ich skutków.
Dla nas bardzo ważne jest wsparcie samorządów różnego szczebla, chociażby na osuwiska. Osuwiska w wielu miejscach nieaktywne, a po uaktywnieniu się spowodują w pewnym sensie zagrożenia i właśnie chcemy zapobiegać tym zagrożeniom, aby drogi były przejezdne, przede wszystkim bezpieczne. I środki, które zostały skierowane dla samorządu województwa małopolskiego, znacznie poprawią właśnie poziom bezpieczeństwa na tych drogach. Zostaną przygotowane prace dokumentacyjne, które w przyszłości również pozwolą na prace budowlane, ale to nade wszystkim pozwoli na zabezpieczenie miejsc niebezpiecznych w naszym regionie. Łącznie do naszego regionu zostało skierowanych blisko piętnaście milionów złotych po to, żeby właśnie bezpieczeństwo było stawiane na pierwszym miejscu i tak to jest w Małopolsce.
Dzięki przyznanym środkom będzie możliwa realizacja czternastu projektów w dziewięciu małopolskich gminach.